Dobra, siema.
Ej, Malta ze smyczy się zerwała, Malta ze smyczy się zerwała.
He? A, okej. Dobra, ważne, że ta smycz tutaj jest. Niedawno Minecrafta nie nagrywałam w ogóle.
Nagrywałaś, nie wiem co.
Dobra, nagrywam. O, po raz trzeci tak naprawdę.
Nagrywasz?
O, Malta może chce pszenicy? Nie chcesz. No to nie.
Szafir, to cię wpierdziela.
O, i ten. Z nią gram jak coś. To jest nasza sfora.
Mam dziwny dzień.
Ale czemu te psy usiadły? Ojcie.
Ogólnie Zdzichu 1, 2, 3 nas okradł.
Aha. A no tak, no. Bardzo możliwe.
Nie ufajcie mu, nie ufajcie mu, naprawdę.
Na początku był taki...
Romantyczny.
<laughs> W sumie. No to by się nawet trochę zgadzało. Dobra, gdzie są jeszcze moje wilki?
Łóżko postawił.
Bo... Ej, to wygląda, jakby on miał dwa ogony, a to są dwa wilki.
Postawił łóżko, tak. Dobra, ej, za chwilę wyruszamy dalej w podróż, nie?
No. Bo nam zniszczył naszą kochaną działkę, którą budowaliśmy tygodnie. Ale dobra, walić to.
Jestem pewny. Ale i tak była brzydka.
Dzieci w Afryce mają gorsze problemy.
Ej, dobra, czekaj. Bieraj ze skrzynki twoje rzeczy. Ej, czemu to wszystko?
No czekaj, bo tutaj utknęłam. Tylko szkoda, że Stelli nie wzięłyśmy.
Dobra, biorę tu.
Boże, jak to się...
No bo nie wiem, gdzie ona jest w sumie.
Utknęła gdzieś. Smutek, że mi się film nie chciał wstawić. Znaczy, no wstawił się, ale ten.
Dobra, to... Ej, dobra, wyruszamy dalej w podróż, postawiam.
No czekaj, ja tutaj marchewki zbieram na oreny.
A, okej. To ogólnie moje psy już będą się ruszać.
Byłyśmy takie bogate. Nie no, byłyśmy biedne jak nie wiadomo co. Ale tutaj jest dużo tych itemków. Uuu, dużo tego.
To jest księdzem. Naprawdę, polecam.
Ja chcę pszenicę, a nie jakieś nasiona.
Ja też idę ci pomagać, jak coś.
Pszenica.
O, ktoś napisał na Messengerze. Jest chwilę was nie uderzyła, pamiętajcie.
I ziemniaki. Serio, tylko ich 57 jest.
Ja mam już stak prawie.
Mniej się nie dało.
Okej. O, tu są jeszcze ziemniaki. We wioskach jest to najlepsze, że nie trzeba sadzić. O, tam są jeszcze moje wilki.
Gdzie ogólnie jesteś teraz?
O, dobra, Malta chciała jeść.
No może jesteś na dachu.
No, jestem tutaj. Ej, tu masz jeszcze psy. O, tu jest ta. Mi papuszka umarła.
Dobra, Sztyfyn. Lecimy na przygodę.
O, to jest Sztefynek.
Stefan! Stefan na
Ej, w sumie może niedaleko tej wioski? Albo nie. Nie.
No nie.
Dobra, dawaj tam.
Gdzieś, gdzie jest hodowla koni i zabieramy te konie od razu.
Oho, będzie jakiś ślub. Zobacz na czat.
Nie.
No. Dajecie. A dlaczego was jest tak mało? Przecież was było 1000 razy więcej.
No wiem właśnie, jakoś tak, nie? Dobra, walić ich. Będziemy mieć i tak więcej.
A gdzie jest to mięso?
Spokojnie, nie ma.
Nie, mięso mi się nie łapie. Dobra, co by tutaj wywalić? Gdzie ty jesteś? Czekaj. Trzymaj lepszy hełm, bo on mi jest niepotrzebny. A w sumie, ej ty, ja mam... Czekaj, ja mam żelazny? Dobra, walić to. Trzymaj go i tak. Owce trzeba pozabijać. Po itemki.
Ej, ogólnie czekaj, dam ci coś, okej?
No co to jest? Teraz? Czekaj. Bo mam pełny cały ekwipunek. Dobra, chodź.
Marchewę ci dałam i te.
No wiem, na oreny. Dobra, już.
Przepraszam.
Okej. Ale to mu HP zabrało w ogóle. Nieźle.
Przepraszam.
Nie no, spoko.
A ja jestem na konie się.
Dobra, dawaj tam. Ja ogólnie bardzo kocham konie. A przynajmniej te minecraftowe. Które się tak łatwo ujeżdża. Nie to, co prawdziwe. Okej. Trochę za poważnie traktują ten ślub, moim zdaniem.
Tak, aby...
Jezus. Boże drogi.
Nie, co, ja już...
Okej. Uuu. W sumie mogłam iść. O, tu jest jakiś śnieżny.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na górze tej. Właśnie zrzuciłam krowę. Skaczesz tam?
Jestem świadkiem. Tutaj.
Ej, tutaj tak sobie spoko miejsce na dom, nie?
No dla mnie takie średnie w sumie. Hello.
O, przepraszam, koniku.
Ten uczuć, gdy na YT była złota zbroja końska, to była twoja ostatnia zbroja końska, którą wyciągnąłeś z bardzo cennego czegoś.
Ja wiem.
W ogóle, ej, da się zrobić w ogóle zbroję końską?
Chyba raczej nie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, no za tobą jestem, tutaj!
Myślałam, że jesteś przede mną.
Okej.
Boże, ja pierdzielę, ten ksiądz to kurna.
Widzę. Nawet spoko to jest w sumie.
Ej, a właśnie by było, jak ona napisała, nie chcę spędzić, to...
Realistyczne.
Co? Ja pierdzielę, jaki to jest...
Co się stało? Coś się stało?
Nie.
Nie no, nic się nie stało chyba. Chyba.
A teraz się pocałujcie, hehe.
O. <laughs> Da się w ogóle ten? Nie prawie. Dobra, walić to. I tak już nie zamierzam brać. No chyba, że z tobą, hehehe.
Dobra. Co? To jest koń? Nie. Creeper! Creeper!
Co?
Creeper!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj! Gonię cię szybko!
Kurde, mogłam łuk wziąć, bo tych łuków tak naprawdę już nie mam. Ej, czekaj, on był chyba oswojony, on jest chyba oswojony. Patrzaj. Ej, czekaj. O nie, uciekaj! Dobra, dawaj tam, w tamte strony.
Ej, zapraszam na obiad. Ej, idziemy na obiad.
<laughs> Nie wiem.
Zabieramy wszystkie żarcie i uciekamy. Pozdrawiam. Ja i moje... Nie wiem co. Dobra, a jak będzie znów jakaś wioska, to znów przenocowujemy.
Tutaj nie należy ufać ludziom.
Ej, przypadkowe pieski chyba, nie wiem.
No tu są pieski, tu są.
Dobra, ja nie skaczę po drzewach, bo nie umiem.
Ja umiem. Jestem wyszkolona.
Dawaj, lecisz, Paweł!
Z kim mogę zamieszkać? Na pewno nie ze mną, przykro mi.
Dobra. W sumie to ja to zapauzuję na chwilę. Dobra, ogólnie tutaj będzie nasz dom. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ej, no ja tutaj podskoczę.
No nie wiem.
No tutaj przy tej rzece.
Dobra, to biegnę.
O, na hita.
Widzisz mnie gdzieś? Bo ja nie.
No tam.
Ja cię... Kurna, Enderman, ja Ta, jeszcze ta.
O, szkielet zostawił kawałek swojej zbroi.
Dobra, uciekamy szybko. A!
Uuu!
Do wody, do wody, do wody.
Nie, spoko już ten.
Czekaj.
Ej, ale w sumie nie lepiej znaleźć miejsce, gdzie jest stado koni?
No ja cały czas chcę mieć sobie
Dobra, dawaj, biegniemy. Patrzajcie, nie? Ja tutaj biorę lamę, a te dorosłe lamy za nią biegają jak za diamentami. Czyli już prawdopodobnie mamy lamy do kolekcji. Patrzajcie. Gdzie jest ta lama? Dobra, tu. No, czyli mamy prawdopodobnie lamy. Ja tutaj trochę bloków schowam. Ej, weź tutaj wszystkie marchewki włóż do tej skrzynki.
Czekaj, ja nie mam żadnej, szczerze mówiąc. Dobra. To Stefan...
Ale nie tych spożywczych, marchewki, ziemniaki i takie tam.
A, no dobra, czekaj. Ogólnie tutaj mamy, znaczy jeszcze tutaj też tutaj przypinam, cyk.
No. Stefan. A nie, czekaj.
Pozdrawiam. Pozdrawiam ludzi z Downem.
Aha. Okej. O. Zaraz pójdę wymienić. O.
Czekaj, tutaj jeszcze jest dużo tych.
O, dobra. To tam, wiesz, do skrzynki włóż.
No okej, okej.
Tutaj to zakryję, żeby żadne psa ani papugi nie wskakiwały.
Ale mamy już drugą wioskę.
He?
Drugą wioskę już mamy, nie?
No. Jednego ziemniaka, tylko jednego.
Już mamy jednego na pewno.
Dobra, to tam, wiesz, do skrzynki wrzuć. Villagerowie posadzą tam. Serio, już się skończyły te. Dobra, tutaj to jeszcze włożę tam. Potem zabiorę. No trochę tych korenów będzie, ci powiem.
Idę już, czekaj. O! No i gites.
Napiję się trochę.
Gdzie jesteś? U Kowala, tak? U Kowala.
No, tam do skrzynki włóż te itemki. To wymienię na oreny. Ja przy okazji trochę tam swoich odłożę, żeby mieć miejsce na nie. O, trzcina.
Czekaj, jeszcze będę miała trochę, chyba. No. Bo jeszcze ja obrabowywuję całe to, nie?
No dobra, to czekam. Ja tutaj sobie poczekam.
Byśmy miały jak najwięcej orenów, jak najwięcej.
O. Ej, czy w lawie da się łowić, nie? Takie pytanie. Ale chyba nie.
No?
Niestety. Wilki da się łowić?
Ja już wszystko mam.
A, dobra. Ja myślałam, że ja go pszenicą nakarmiłam.
Okej, wszystko ułożyłam, co mam, nie?
Okej. Uuu, będzie orenów, będzie. No nawet bardzo dużo będzie. Dobra, warp, farmer. Do góry jest jeszcze ciapek, to tą trzcinę wymienię. Ciekawe, czy ktoś wiedział o ciapku.
Ciapek?
No, no tak się nazywa.
To jest gracz, czy co?
Nie. Zobaczysz na odcinku, o ile go wstawię w ogóle. Ej Boże, zaraz będziemy miały stack orenów.
Ej, jak coś, to zawsze tutaj ten. Chyba zawsze tutaj jest wykopywana, nie? I ten. Tutaj jest wykopywana taka dziura i zawsze pod tym jakby... Nie wiem, co to jest w sumie.
Jezus Maria. Ej, my mamy stack orenów. Stack.
O!
Dobra, gdzie jest? Są tu jeszcze ziemniaki? A nie, tylko ten. Dobra, to idziemy do ciapka wymienić ten.
Idziesz już?
Trzcinę. O. O, tutaj jego imię. I wszystko ładnie, pięknie.
Purple i Malt.
Będą dzieci. Czekaj. Okej, jeszcze sobie te nasionka wymienimy. No dobra, to TPA.
Jak coś, to ja nie wiedziałem.
Ej, co my zrobimy z tym stackiem orenów? XD.
Chodź tu za mną, za mną, za mną, za mną.
Gdzie? Do kowala?
No chodź do kowala na chwilę, okej?
W sumie to jeszcze więcej.
Ej, tu zawsze jest wykopywana dziura, nie? I ja już wiem dlaczego, bo tu jest kurna skrzynka, nie? Ale tam już nic nie ma. Dlatego musimy zawsze wykopywać, nie?
Ej, ty, nie spodziewałam się tego, bardzo się nie spodziewałam.
Chcesz trochę dirta lub stone'a?
Nie, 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 dziękuję, mam już tego tak zawalone, że hej.
Ej, a masz? Ej, mam podpis Koksa Wielkiego.
No ja też, znaczy ten miałaś tam gdzieś. Dobra, co tu są za niepotrzebne itemki? Na pewno.
Wszystko i uciekamy szybko.
Dobra, to tylko przeczekać noc. O, tu jest jakiś most.
Ej, dobra.
Ej, czekaj, tu jest jakiś domek.
Aha.
Ja idę tam zobaczyć. A to jest działka killera.
Gdzie Ej, ten alpakę! Mam tutaj alpakę.
Lamę.
Dobra.
Nie? Czekaj. Ej, ogólnie tutaj znalazłam domek jakiś. To jest jakaś działka. No, on jest online teraz? Nie wiem. Nie chce mi się czytać.
On jest online chyba. No, on jest online.
Aha. Ciekawe, jak się tu dostać. O, tutaj jest jakieś wyjście. Tu ktoś... Co się tu stało? To on tu jest, czy co? O, kot będzie. A no tak. Nie możesz tu niszczyć. Pomocy utknęłam.
Gdzie? Dawaj, tepasz się do mnie.
Nie no, spoko, nie potrzeba.
A, dwa Endermany, nie?
Ej, to oswojony zombie. Ale jak tu do tego domku w ogóle wejść? Wytłumacz mi to ktoś. Tu się dziurę robi i się wchodzi, czy co?
O, chodź niedługo.
O shit, tu jest Enderman. Ej, ty oswojony szkielet. Ups. Creeper już nie był oswojony. Creepery może nawet dwa tam były.
Cześć, ej, gdzie ty masz ten domek?
No tam dalej. Czekaj, jak tam jest taka ścieżka, to idziesz.
Kod, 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 kod.
Kot, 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 wiem.
Wiem. Ej, no, zrób coś ktoś z tym zombiakiem, bo wilki go nie atakują. Ha.
Ej,
Ej, patrzaj, co znalazłam. Znaleźliśmy przy... Dobra, to jest szkielet. Oż ty konia mi bić. Ej, weź coś zrób z tymi koniami, bo ja chcę tutaj do tej iść. Jezus, ile tu jest potworów, endermanów. A dobra, tu już ktoś też był.
Lecisz? Lecisz tutaj do mnie?
No, czekaj. No dobra. Ej, jestem tutaj, jestem.
Ej, ja je przypięłam do płotka. Ej, czekaj, ja też idź.
Nie, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź. To jest... Nie. Nie, proszę, zostań tam.
Jestem już. Główno, wracam do domu.
Aha.
Znaczy do góry.
Też ci polecam. Chociaż trochę zgniłego mięsa dla psów zabrałam. Dobra.
Ej, oddasz mi smyczy chociaż jedną, bo ja nie mam.
No trzymaj dwie.
Ej, dzięki.
Bo mi wystarczy jedna. O! Tu to jest jeszcze jakaś. Ej, nie ten otoć, kiedy ten. Kiedy nie masz sfory.
No, mi się też niedługo kończy, spokojnie.
O! Jest jakiś admin, który by mógł wyczyścić pogodę. Nie. Smutek Czak, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Znowu? Ogólnie czekajcie. TPA. To jest miejsce na naszą nową działkę, tylko to te. Boże. Debugowanie. No, Jezus Maria. No. Wyłączę. O,
Skrzynek.
No i tak w ogóle to na razie już koniec odcinka. Tak więc pa.